Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj kolejne zadanko na spanko, środowe. Dzisiaj mam zadanie od Jakuba na policzenie uczniów w klasie. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
Oczywiście w ramach przypomnienia przypominam, że jeżeli chcecie podesłać jakieś zadanie, z którym macie problem, albo po prostu chcielibyście zobaczyć, jak ja bym je rozwiązał, to podsyłajcie te zadanka na mojego maila apocomitamatma@gmail.com. No dobrze, przeczytajmy treść zadania od Jakuba w takim razie. Gdy uczniowie pewnej klasy ustawili się w pary, w trójki i w czwórki, wówczas za każdym razem jeden uczeń zostawał samotny. Dopiero gdy ustawili się piątkami, wszyscy uczniowie tworzyli uporządkowany szyk. Ilu uczniów było w klasie? No dobrze, mamy takie zadanie tak naprawdę no trochę nietypowe, mniej takie bardzo matematyczne, chociaż spróbujmy ułożyć te dane, które mamy w tym zadaniu. Co my wiemy? Wiemy, że gdy uczniowie ustawili się w pary, w trójki, w czwórki, to zawsze jeszcze zostawał jeden, który był samotny. Czyli my możemy sobie wyobrazić to w ten sposób, że jeżeli załóżmy ustawili się w te dwójki, no nie wiemy, ile tych dwójek było, czyli w takim razie wiemy, że jeżeli tych par byłoby załóżmy x, to 2 razy x, tak, to będą uczniowie, którzy stoją w tych parach i trzeba do tego dodać tego jednego, który oczywiście zostanie bez pary, czyli dodać 1 i wtedy powinniśmy dostać wszystkich uczniów, może wszystkich uczniów nazwiemy sobie literką W po prostu. Równa się W. No dobra, w drugiej sytuacji, kiedy ustawili się w trójki, czyli tych trójek no było ileś, no nie będzie tyle samo, czyli jakby załóżmy 3 razy Y, tak? Y będzie tych trójek, no to to będą uczniowie, którzy stoją w tych trzyosobowych grupach, to jeżeli do tej grupy dodamy jeszcze jedną osobę, to dostaniemy również wszystkich W. Ok, no i również mamy taką sytuację z czwórkami. Załóżmy tych czwórek niech będzie Z. Jeżeli będzie Z czwórek, to 4Z to będą uczniowie, którzy stoją w tych czwórkach właśnie. I jeżeli dodamy do nich 1, to dostaniemy oczywiście również naszych wszystkich uczniów w tej klasie. No i na koniec mamy tą informację, że dopiero gdy ustawimy ich piątkami, to wszyscy będą tworzyć uporządkowany szyk. Czyli moglibyśmy napisać, że w takim razie, jeżeli będzie piątek, no załóżmy, no jaka tu literka kolejna, no niech będzie K, to będzie ilość piątek, to wtedy po prostu dostaniemy od razu liczbę wszystkich uczniów. No i teraz tak, oczywiście teoretycznie, patrząc na to, co zapisaliśmy, no to mamy ile tych niewiadomych tutaj? No mamy tak, x, raz, dwa, trzy, cztery, pięć niewiadomych mamy, a mamy tylko 4 równania, więc teoretycznie układem równań to my tego nie policzymy niestety. Więc powinniśmy to bardziej tak na logikę się zastanowić, co te informacje nam w tym zadaniu tak naprawdę dają. Zauważcie, że jeżeli w tych równaniach te wszystkie jedynki przerzucimy na prawe strony tych równań wszystkich, tak, to może tak zróbmy nawet, czyli tu byśmy mieli minus 1, minus 1, no a tu oczywiście już tego nie będzie. To zauważcie jedną ważną rzecz. Zauważcie, że w takim razie 2x, 3y i 4z to te wszystkie nasze liczby, czy te ilości w tych grupach 2, 3 i 4 osobowych, to musi być taka sama ilość uczniów, bo wszędzie to jest W minus 1. Czyli ta liczba wszystkich uczniów pomniejszona o 1 musi być w takim razie jaką liczbą? No musi być z jednej strony podzielna przez 2, tak? Musi być podzielna przez 3, ok, i musi być podzielna przez 4. Więc tak naprawdę naszym tutaj pytaniem w tym zadaniu to jest to, jaka liczba jest podzielna przez dwójkę, jak i przez trójkę, jak i przez czwórkę. Czyli tak naprawdę powinniśmy znaleźć najmniejszą wspólną wielokrotność tych trzech liczb. No to tak patrząc, najmniejsza jaka? No przez 2 i przez 3 to się podzieliło 6, ale szóstka na 4 się nie podzieli. Szóstka razy 2, 12, 12 podzieli się zarówno przez 2, jak i przez 3, jak i przez 4. Czyli najmniejsza wspólna wielokrotność tych trzech liczb, to możemy sobie zapisać. Czyli nasza najmniejsza wspólna wielokrotność liczby dwójki, trójki i czwórki to będzie 12. Ok. Czyli jeżeli to będą wielokrotności tej dwunastki, to na pewno będziemy w stanie, oczywiście ja mówię o tej liczbie o 1 mniejszej, tak, od ilości wszystkich uczniów. Czyli to w minus 1. No i teraz powinniśmy zacząć się zastanawiać, bo oczywiście to mogą być wielokrotności tej liczby 12, tak? To może być 12, może ja to zrobię jako tabelkę, czyli ci wszyscy minus 1, tu będziemy celować, a tu będziemy sobie robić tych już wszystkich po prostu normalnie. Czyli jeżeli wszyscy uczniowie pomniejszeni o jednego ucznia, tego co zawsze stoi w tym przypadku bez żadnej grupy, będzie równe 12, no to jeżeli to jest w minus 1, no to w to będzie 13. No i teraz pytanie, czy ta liczba, tak, czyli ta w, czy ona jest podzielna przez 5? Żeby liczba była podzielna przez 5, no bo mamy informację, że jeżeli piątkami ustawimy, no to nie ma żadnego ucznia bez grupy, wszyscy są idealnie w tych piątkach ustawieni. No to żeby ta liczba w jaka musi być? No ta liczba w musi być podzielna przez 5, czyli jeżeli tak, to ta liczba, cyfra jedności musi być zerem lub piątką. Skoro liczba w ma mieć cyfrę jedności 0 lub 5, to liczba w minus 1 jaką cyfrę jedności musi mieć? No o 1 pomniejszoną w takim razie, czyli to musi być cyfra jedności, no 9 lub 4 oczywiście. No dobrze, no to zacznijmy sobie wypisywać w takim razie te liczby w minus 1 w takim razie. Dobra, no to 12, wielokrotności 12, no to 12, później będzie 24, bo dodać 12, 24 dodać 12 to będzie 36. No i my ustaliliśmy, że ta liczba w minus 1, tak, ta tutaj, to jej cyfra jedności musi być dziewiątką lub czwórką, żeby później jak dodamy 1, no to żeby rzeczywiście ta liczba była podzielna przez 5. No dobra, no to może podkreślmy, gdzie mamy czwóreczkę? No tu mamy czwóreczkę, czyli 24 byśmy podejrzewali, że może być ok. No i tak, dziewiątki w ogóle to my nigdy nie dostaniemy, bo dwunastki jak dodajemy, liczby parzyste jak do siebie dodajemy wielokrotności, no to nigdy nie dostaniemy cyfry nieparzystej, jeśli chodzi o cyfry jedności. No to 24 i tu jest 4.
80.
No dobra, no i zauważcie, że w takim razie, jeżeli w minus 1, czyli wszyscy minus 1 uczeń To 24, to wszyscy uczniowie to będzie 25. Jak najbardziej się to będzie zgadzać. No tu również jak dodamy 1 będzie 85. I uwaga, informacja tutaj, ja myślę, że to wynika po prostu troszkę z niedopowiedzenia czegoś w treści zadania, także od razu na przyszłość polecałbym kilka razy sprawdzić treść zadania, zanim tutaj mi podeślecie, tak na wszelki wypadek, bo wydaje mi się, że tutaj chodziło o najmniejszą liczbę uczniów, jacy mogą być w tej klasie oczywiście, no bo tak naprawdę tych liczb w-1, które będą miały cyfrę jedności 4, będzie nieskończenie wiele. No więc na tą chwilę, jeżeli treść zadania by była taka, jaka tu jest, jest pytanie, ilu uczniów było w klasie, to ja bym napisał jako odpowiedź, że my mamy za mało danych w tym zadaniu, żeby stwierdzić, ile konkretnie tych uczniów w tej klasie będzie. Bo tych odpowiedzi jest nieskończenie wiele, bo w tej klasie może być na przykład 25 uczniów, tak? Bo wtedy rzeczywiście dobierzemy 5 piątek, żeby dostać 25 uczniów. Dostaniemy, no tutaj dostaniemy 4 razy 6, czyli 24 uczniów, czyli 6 grup po 4 i jeden nam zostanie, rzeczywiście będzie się zgadzać. 3 razy 8, czyli 8 grupek po 3 osoby, to będzie 24 plus 1 nam zostanie. Ile będzie par? No par będzie 12, 12 razy 2 to będzie 24 i również jedna osoba nam zostanie. Czyli ogólnie odpowiedź, jeżeli byśmy to dopisali oczywiście gdzieś w nawiasie w tym treści zadania, jakbyśmy zmienili pytanie do tego zadania, na ilu uczniów było w klasie, na pytanie podaj najmniejszą liczbę uczniów w tej klasie, to wtedy w takim razie odpowiedź do tego zadania było 25 oczywiście uczniów. Mam nadzieję, że zadanko na spanku się podobało. Napiszcie w komentarzu, komu udało się rozwiązać to zadanie i kto zauważył, że według tej treści zadania mamy w sumie nieskończenie wiele możliwości, tak a propos, to napiszcie w komentarzu. Jeżeli oczywiście chcecie mi podesłać jakieś zadanie, to jeszcze raz podaję swojego maila apocomitamatma@gmail.com. Jeżeli materiał się podobał, to będę wdzięczny za subskrypcję. Miłej nocy życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?